Roztocze to niezwykła kraina geograficzna, posiadająca wyjątkowe walory przyrodnicze. W Polsce obejmuje część województwa lubelskiego i podkarpackiego. Jest to miejsce idealne do uprawiania aktywnej turystyki. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Roztocze wpisano na listę transgranicznych rezerwatów biosfery UNESCO. Znakomitym punktem wypadowym na Roztocze i bramą Roztoczańskiego Parku Narodowego jest Zwierzyniec. Nazywany perłą Roztocza, należy do najpiękniejszych polskich miasteczek. Jesteśmy na pięknym Roztoczu, więc musimy spróbować regionalnych potraw. Tu mamy kotleciki z kaszy gryczanej,
Bieda jedzenie.
a tutaj pieroga biłgorajskiego. Roztoczański Park Narodowy usytuowany jest w południowej części województwa lubelskiego. Jednym z ulubionych miejsc turystów odwiedzających park są stawy Echo położone w dolinie strumienia Świerszcz. Natomiast tereny w sąsiedztwie stawów stanowią ostoję koników polskich. Hodowlę koników zainicjował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku profesor Mirosław Kownacki. Koniki mogą biegać po specjalnym wyznaczonym terenie, który ma obecnie powierzchnię stu osiemdziesięciu hektarów. Zwierzęta żyją tam bez ingerencji człowieka, dokarmiane są tylko w czasie zimy. Jest wiele powodów, aby odwiedzić Roztocze. Przekonasz się, gdy tylko tu przyjedziesz. A tymczasem chodźcie z nami na Roztocze. Baszta widowiskowa, jak my to mówimy. Ale zakaz piesełków na basztę, więc idziemy sobie do kamieniołomu. Pochodzimy, obczaimy. I oto nasza pierwsza miejscóweczka przy zbiorniku Szum. Udało nam się jeszcze przed zmrokiem przyjechać, bo zwykle po zmroku szukamy czegokolwiek. Jakoś tak dziwnie wychodzi, także pamiętajcie. Miejscówki na dziko, tylko jak jest widno. Nie po zmroku, tak jak my. No dzisiaj się udało troszeczkę wcześniej. Jesteśmy przy samej wodzie.
Tam zaraz za samochodem jest droga, ale tutaj praktycznie nic nie jeździ. Dzień dobry. Mamy... O, ktoś się nie wyspał.
No wyspał, wyspał, tylko trochę przespał.
<laughs> Jeszcze żółteczko chyba nie weszło.
No jeszcze dokładnie.
<laughs> O, mamy szóstą dwadzieścia osiem. Wyszliśmy na spacerek z naszymi pieseczkami. Niestety, ale nasze pieseczki nas budzą strasznie wcześnie. Czekamy, aż się czas zmieni. <laughs> To może będzie lepiej. Jedziemy na poranny spacerek. Tosiek, lubisz poranne spacerki? Lubi poranne spacerki. <laughs> Tosiek. Obeszliśmy nasz zbiornik. Przyszliśmy na drugą stronę. Co to tam leci?
Czapla.
Czapla? Przyszliśmy na drugą stronę. Tu jest taki pomościk. O, a tam będzie widać, tam będzie widać, gdzie stoimy my. Tam jest nasza miejscówka. Dzień dobry, witamy w ten piękny, niedzielny poranek wrześniowy. Dziś pierwszego września. No i jak na wrzesień przystało, słońca brak, ale jest super ciepło. Naprawdę przepiękna miejscóweczka tutaj w roztoczańskich lasach. Wyspaliśmy się, noc była, pieski lecą do pana. Noc była no, idealna, było cieplutko, cicho, ciemno strasznie, bo tutaj w lesie zero świateł gdzieś dochodzących, a więc było bardzo ciemno. Fajna, fajna miejscówka, fajny nocleg.
No i po weekendzie spędzonym na Roztoczu będziemy zbierać się już powoli do domu, bo jutro psy do szkoły. <laughs> Taki żarcik. Tak, psy jutro wracają na kanapę, a my do pracy. <laughs>